Hejka kochani, <laughs> prosiliście mnie, żebym zrobiła właśnie taki filmik na temat opalania tym samoopalaczem Sun Ozon. I właśnie dzisiaj tak szybciutko chcę Wam pokazać, jak ja to robię na przykładzie swojej nogi. <laughs> Przepraszam, że to w takim może nie każdemu się spodoba to wykonanie, ale gdybym Wam miała całe ciało pokazać, po prostu za długo by to trwało. A stwierdziłam, że jakoś tak noga jest też najtrudniejszym przykładem. A oczywiście przed, prawda, nałożeniem samoopalacza i innych specyfików, ja zawsze wykonuję golenie nóg lub parę dni wcześniej woskowanie, ale jeżeli nie mam czasu na wosk, bo jednak jest to pracochłonne, używam zwykłej maszynki standardowej i po prostu golę całe nogi. Nie to, że zostawiam sobie na przykład kolano <laughs> albo łydkę, albo po prostu udo, golę całe nogi. Kiedy ogolimy sobie już nogi, ja używam peelingu. Akurat ja mam teraz taki orzechowy. I teraz sobie właśnie zrobimy taki peeling. Peelingujemy całe nóżki. Dlaczego, słuchajcie, peelingujemy nogi przed nałożeniem samoopalacza? Żeby pozbyć się tego martwego naskórka i żeby samoopalacz dużo ładniej i równomiernie nam się rozłożył na całej skórze. Poza tym my poczujemy się bardziej świeżo, polepszymy sobie krążenie naszych nóżek i będziemy mieli dużo lepszą i gładszą skórę. Kiedy już wykonamy sobie peeling i mamy wcześniej ogolone lub wywoskowane nogi, używamy balsamu nawilżającego i tutaj, słuchajcie, tak samo jak i peeling, tak samo jak balsam nie jest tak naprawdę ważny. Używajcie swoich ulubionych produktów, swoich ulubionych firm. Chodzi tylko o to, żeby peeling był łagodny, nie podrażnił Wam wcześniej skóry, a balsam, żeby był nawilżający przede wszystkim, bo właśnie o to chodzi, żeby przed nałożeniem samoopalacza dobrze nawilżyć swoją skórę. Dlaczego? Dlatego jeżeli tego nie zrobicie, mogą właśnie pojawić Wam się dużo większe plamy. I takie czasami jak macie bardzo duże problemy z suchością skóry, to takie właśnie tam, gdzie są mieszki włosowe, to pojawiają się takie jakby białe plamki i wtedy ten samoopalacz aż wchodzi w te właśnie, w te włoski i to tak właśnie takie się robią kropeczki na ciele. Poza tym, jeżeli macie, tak jak wcześniej powiedziałam, dużo większe problemy właśnie z suchością skóry, to te plamy mogą się pojawić dużo większe. Więc polecam Wam zawsze przed nałożeniem samoopalacza nawilżyć dobrze skórę.
Kiedy już nałożymy balsam i on nam się wchłonie, dlatego ja właśnie lubię balsam Nivea, bo on bardzo szybko się wchłania w naszą skórę i nie zostawia takiej tłustej poświaty. Nakładamy właśnie samoopalacz. I teraz powiem Wam tak. Oczywiście gdybym sobie to robiła, prawda, na całe ciało, no to <laughs> stałabym tutaj nago, no ale niektórzy by tego mogli <laughs> nie przeżyć. Dlatego pokazuję Wam na swojej nodze. I oczywiście nie miałabym teraz spodenek, ale co jest ważne, jeżeli nakładacie samoopalacz właśnie na nogi, no to trzeba pamiętać o udach, o kolanach, o tutaj, prawda, łydkach i co ważne, o stopach. Nie zapominamy o stopach. Nie możemy czegoś takiego zrobić, że nałożymy sobie samoopalacz i ucinamy sobie tutaj, gdzie jest kostka, bo to zaraz będzie widać. I ja zaczynam od, prawda, wymieszania produktu. I teraz tak, on ma bardzo, ten akurat samoopalacz, Sun Ozon, ma bardzo fajny aplikator, bo jest on w sprayu. Dla jednych może być to mniej wygodne, dla innych bardziej wygodne. Dla mnie właśnie jest wygodniejsze z tego względu, że mogę sobie rozpylić to na ręce lub na nodze i rozprowadzić. I wtedy jakoś dużo lepiej mi się rozprowadza ten preparat, niż jakbym miała bronzer w balsamie. O, tak jak teraz, równomiernie pryskam sobie na nogi. Przód i tył. I teraz co robię, co jest bardzo ważne. Ja sobie go wsmarowuję porządnie jeszcze. I przód, i tył, i boki. Bardzo dokładnie trzeba to zrobić. I teraz tak, bardzo ważna jest rzecz tutaj właśnie stopy, kostki, tutaj z tyłu, pięty nawet. I co w moim przypadku się bardzo sprawdza i właśnie nie mam problemu z jakimiś większymi zaciekami. Biorę swój ręcznik, nie polecam Wam białych ręczników, jakiś najlepszy taki, który macie po prostu, który już nie używacie na co dzień, taki jak na przykład do farbowania włosów. I wycieracie sobie delikatnie kolana, tutaj zgięcie i tu właśnie kostki. Dookoła, tutaj z tyłu też, gdzie jest pięta, przy palcach. Nie bójcie się, że on się Wam wytrze i tam będą jakieś duże plamy. Oczywiście robimy to delikatnie.
I tak samo możecie robić na reszcie ciała, czyli na przykład na rękach, prawda, tutaj wokół dłoni, łokcie. Tak samo na twarzy. Pamiętajcie, żeby zawsze wycierać pod nosem, na łuku brwiowym, wokół, prawda, gdzie się kończą nam włosy na głowie, tutaj ta linia, brodę, tutaj załamanie tutaj właśnie brody, szyi, bardzo też trzeba dokładnie to wytrzeć, ale mówię, bardzo delikatnie i wtedy Wam się na pewno nie pojawią żadne przebarwienia. Ok, <laughs> mam nadzieję, że moja szybka lekcja nakładania samoopalacza według TheKretka1 komuś się przyda i Wam się filmik spodobał. Piszcie, jeżeli macie jakieś pytania. Tak jak mówię, każdy używa inaczej samoopalacz, ja używam to tak, u mnie się sprawdza, nie mam żadnych przebarwień. Zresztą jak widzicie, ja używam na zmianę właśnie samoopalacza z kąpielami słonecznymi, ale oczywiście to w małych ilościach i zawsze używajcie filtra. To jest bardzo ważne. Ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia, buziaczki. Pa!